Chcecie przygotować się na tegoroczny mundial? Sprawdźcie w Media Expert oficjalne telewizory Mistrzostw Świata stworzone przez Hisense. Jeżeli macie ochotę poczuć się jak na stadionie, zostańcie ze mną. Mam dla Was trzy mocne propozycje. Hisense 65U7 to telewizor, który został uznany przez FIFA za oficjalny model na Mistrzostwa Świata w piłce nożnej.
Sm42 i 7 wagonów. Wagony z lat 80., jeden wagon z lat 70., no. Ówczesnej dekady. Sm42, popularna stonka i 7 wagonów. Przełom lat 70., 80. I ostatni wars. Wszystkie wagony podświetlane z mojej kolekcji, no. Sm42 i 7 wagonów.